Dzień dobry, jestem na drodze wojewódzkiej numer sto osiemdziesiąt siedem między Obornikami a Szamotułami. I to, co za mną widzicie, jest to przejście dla pieszych, na którym wolno jechać z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jest to jedno z kilku przejść na tym odcinku między Obornikami a Szamotułami. Z pięć, sześć co najmniej takich przejść jest. Nie wiem, kto to projektuje. Zobaczcie, tam dalej dopiero zaczyna się obszar zabudowany. Tu jest skrzyżowanie, ale gwarantuję Wam, że tam nie było żadnego ograniczenia prędkości. Jak widzicie, ograniczenie prędkości dopiero jest za tym skrzyżowaniem, a powoduje to rozpoczęcie obszaru zabudowanego. I co, panie Zboralski, na to pan powie?